Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko w filmiku, troszeczkę innym niż wszystkie. Dzisiaj poznacie sekret moich włosów. Sekret w cudzysłowie, bo zobaczcie, że ja tak naprawdę nic specjalnego nie robię. Chcę tylko jeszcze zaznaczyć, bo nie miałam okazji powiedzieć o tym w czasie, w trakcie filmu, że moje włosy ostatni raz farbowałam dokładnie rok temu i ostatni raz je ścięłam, dlatego może są takie długie, bo nie ścinałam ich od ponad pół roku, od września zeszłego roku. Czekają ścięcie, które nastąpi, mam nadzieję, że już bardzo niedługo, końcówki muszę podciąć i to wszystko. <laughs> Mam nadzieję, że filmik odpowie na Wasze pytania i oczywiście dziękuję też za wszystkie komplementy, które dostałam na poprzednich filmach. Mam nadzieję, że teraz nie zmienicie zdania, jak zobaczycie, że ja tak naprawdę z nimi nic takiego specjalnego nie robię. To oczywiście idą mi do oczu, ale chciałam zostawić się trochę rozpuszczone, żebyście mogli zobaczyć, że no błyszczą naturalnie. <laughs> Dobra, trzymajcie się cieplutko i miłego oglądania. Pa! Minęło już kilka godzin, jest dokładnie południe i tak wyglądają właśnie moje włosy. Są jeszcze wilgotne, one naprawdę bardzo długo schną naturalnie. Jeszcze ich nie rozczesywałam, dlatego są trochę poplątane. Tak widzicie, tak wyglądają na długości. Są trochę falowane, tutaj jeszcze brakuje mi objętości, bo jak powiedziałam, są jeszcze wilgotne. No i już zaraz wychodzimy <laughs> i po prostu pozwolę im wyschnąć teraz w tym momencie na wietrze i przeczeszę pewnie później je szczotką Tangle Teezerem, wtedy będą takie bardziej wygładzone.
I to wszystko, co robię z moimi włosami. Macie cieplutko, do zobaczenia, słyszenia niedługo. Pa!